Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku będzie stan hodowli na dzień 11 kwiecień 2019 roku. Zapraszam was jeszcze na kanał Max Hodowca, Hodowca Miłosz, Kochen Hodowla Królików oraz na mojego Instagrama Karpatek Podłoga Hodowca i na moją grupę na Facebooku Hodowla Królików i nie tylko. To ja nie przedłużam i zaczynam odcinek. Więc zacznę od tego, że posiadam 23 króliki, wliczając razem w to młode, które niedawno się urodziły, ponieważ jest ich 7. Samczyk wyrabia zawsze, nie wiem czemu. No ale w najbliższym czasie na pewno ilość młodych się zmniejszy, czyli młodych królików, bo idą święta i mieszańce idą na ubój. No i królików będzie o 8 mniej, czyli zostanie mi 17. Nie 15, tylko zostanie mi ich... Nie 17, tylko 15 mi zostanie królików. 15. Zostanie mi królików, stąd idą wszystkie na ubój. Ten samiec, ten samiec, ta samica, ta samica, ten samiec. Tutaj w środku zostaje tylko samica WJS. No to idę wam pokazać króliki na podwórku. No i tutaj na podwórku mam w sumie 11 królików, samiec barana, samiczka WJS, samiczka ma świerzb. Jutro albo później przyjedzie mi lek. No dopiero się zaczyna, więc to na szczęście w początkowym stanie jest choroby. Tu samczyk, tu jest samiczka z młodymi i tak tutaj na tej stronie jest taka fiselina zawieszona, no bo tu jest gniazdo, żeby nie było zimno po prostu. No, może kawałek ręckę, jak mi się uda od samicy i tak troszkę, kurczę, pokażę. Młode, może się uda. Teraz pogłaskam, trochę wyrwię, żeby miałem trochę też na rękach tej sierści. O, dobra. Tylko tego, o ile samica mi pozwoli, nic mi nie zrobi. Dzisiaj jeszcze sprawdzałem, bo też wyciągam te... Głównie wyciągam tą papę, która samica ją całą porozwalała. No. One tam siedzą, a cieplutko tam mają. Nie będę ich tam odkrywał, żeby im to nie było zimno potem. Zamykam klatkę. No i tu samiczka, że marchewka została, bo marchewka poprawia mleczność u samic.
Młode żyją, więc na pewno je karmi, więc bardzo się z tego powodu cieszę. I teraz sobie przejdziemy tutaj do królików przy kurach. W tej klatce mam 6 królików. Tu są 3 mieszańce, samce idą na mięso. Samiczka barana jest zakocona. Zobaczymy, z czego wyjdzie. Mam nadzieję, że jest zakocona. No i tutaj jest samczyk KC i samiczka KC. No i co też powiedzieć. Tutaj sobie zamontowałem takie tabliczki. Niedawno kiedyś tam kupiłem i sobie założyłem. Tu napisałem ten, no, numer klatki, kiedy się urodził samczyk, samiczka. Sobie tu przykręciłem do klateczki. Samiczka już się trochę mniej boi, bo z samego początku się bardzo bała, już teraz troszkę mniej. Sam też podchodzi do mnie. Samczyk się w ogóle się nie boi. Ładny samczuś. Ładny, duży. Ogólnie trochę taki jestem inny, bo zawsze miałem króliki z dużymi uszami. Barany OSC, a te mają takie malutkie uszka. I tak trochę nie jestem bardzo przyzwyczajony do tego, ale dobra. To tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to się łapcie, subskrypcja z dzwoneczkiem. Do następnego filmiku. Trzymajcie się. No i cześć.